Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Wodziński, jestem członkiem Zarządu Powiatu. Między innymi w mojej gestii jest nadzór nad działalnością Zarządu Dróg Powiatowych. A jak Państwo wiedzą z zaproszenia, spotkaliśmy się w tematyce omówienia, z tematyką omówienia inwestycji, która oficjalnie nazywa się Rozbudowa ulicy P O W w Tomaszowie Mazowieckim. I proszę Państwa, krótka y, historia, y, krótka, kilka sekund. szesnastego grudnia roku ubiegłego został ogłoszony przetarg, y, czyli ogłoszenie naboru y, ofert na to zadanie. trzydziestego grudnia również roku ubiegłego nastąpiło otwarcie tychże ofert. Y, Konkretne rozstrzygnięcie nastąpiło dziewiątego stycznia po analizie ofert i dziewiętnastego stycznia została podpisana, podpisana umowa z najbardziej korzystnym, z oferentem, który zaproponował najbardziej, najbardziej korzystną ofertę, a jest to firma, firma C Z BIS ze Starachowic. Teren budowy został firmie C Z BIS ze Starachowic przekazany w dniu trzydziestego stycznia. No i dzisiaj jest takie uwieńczenie tych wszystkich działań i spotkań, czyli spotkanie z wszystkimi podmiotami, które są zainteresowane tą, tym remontem, przebudową, rozbudową tejże ulicy.
Celem naszego spotkania jest, tak jak informowaliśmy Państwa na piśmie, zapoznanie w jakiś syntetyczny sposób z, zarówno z zakresem robót, jakie będziemy realizować w ramach tej inwestycji, o, których, o której Pan Andrzej wspomniał, czyli rozbudowy ulicy P O W, jak również chcielibyśmy Państwa poinformować o wszelkich, że tak powiem, utrudnieniach, zagrożeniach i niedogodnościach, które będą wynikały, co jest oczywiste zresztą, z tego, że na tej ulicy będą prowadzone roboty drogowe i nie tylko drogowe. Chcę jeszcze dodać, że rozbudowa ulicy P O W jest realizowana w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych trzeciej edycji. Już od trzech lat mamy do czynienia z taką możliwością uzyskania dofinansowania z budżetu centralnego. No i z powodzeniem złożyliśmy wniosek na tą ulicę, otrzymaliśmy dofinansowanie.
Myślę, że dzięki temu między innymi, jak również dzięki dotacji przekazanej przez pana prezydenta Zagozdona z Urzędu Miasta, będziemy mogli to sfinalizować.
Znajdujemy się w tej chwili w nowym budynku Starostwa Powiatowego przy ulicy Świętego Antoniego i w dniu dzisiejszym odbyło się spotkanie ze wszystkimi podmiotami zainteresowanymi przebudową ulicy P O W w Tomaszowie Mazowieckim. Przebudowa tejże ulicy zacznie się natychmiast, jak tylko mrozy, wielostopniowe mrozy zmniejszą swoją siłę rażenia, swoją siłę działania i temperatura będzie oscylowała w około, około powiedzmy zera stopni Celsjusza. Jestem bardzo zadowolony z tego spotkania, ponieważ stawiły się, stawili się przedstawiciele wszystkich podmiotów, a nawet powiedziałbym, że z niektórych podmiotów, tak jak z Tomaksu, jak z tak zwanego Niedźwiedzia, Urzędu Miasta, stawiły się, stawiło się nawet więcej osób, więcej niż, niż jedna, więc zainteresowanie było bardzo duże. Wszystkie problemy związane z przebudową omówił pan Jacek Kilman, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, jak również padały pytania do przedstawiciela firmy, która wygrała przetarg, która zaproponowała najkorzystniejsze warunki, a jest to firma C Z B I S ze Starachowic. Przekazaliśmy już, bo trzydziestego stycznia tejże firmie teren budowy, a więc tak jak powiedziałem, wszystko zależy od temperatury i przebudowa zacznie się, a najpóźniej będzie trwała do dwudziestego dziewiątego czerwca, bo w tym dniu przewidziany jest ostateczny termin zakończenia przebudowy, chociaż właśnie przedstawiciel firmy, przedstawiciel wykonawcy twierdzi, że najprawdopodobniej uda się skończyć jeszcze tą, jeszcze wcześniej tą inwestycję. I byłoby to bardzo korzystne, ponieważ wszyscy wiemy, że jest to ulica, która jest ulicą bardzo krótką, ale bardzo istotną dla mieszkańców Tomaszowa, bo przecież znajduje się tam mnóstwo różnorodnych, bardzo ważnych firm i podmiotów, w tym przecież Urząd Miasta.
Generalnie rzecz biorąc, chcę podać takie podstawowe, podstawowe może parametry na początek, z którymi będziemy mieli do czynienia w ramach tej przebudowy czy rozbudowy. E, mianowicie długość całej ulicy, tak, no jako ciekawostkę podam, wynosi trzysta pięćdziesiąt jeden metrów. E, jezdnia, która docelowo będzie wyznaczona na tej ulicy, będzie miała szerokość od pięciu do sześciu metrów, z tym, że na przeważającym odcinku sześć.
Będą wykonane, uporządkowane zostanie całe, że tak powiem, parkowanie w ciągu tej ulicy. Wyznaczone zostaną ponownie w sposób zgodny z przepisami stanowiska postojowe zarówno dla samochodów osobowych, jak i dla pojazdów osób niepełnosprawnych. Myślę, że w wystarczającej liczbie będą te stanowiska. Również w poszerzeniu i odsunięciu ulegnie ta jezdnia od ulicy Mościckiego w dół przy Tomaksie, gdzie uzyskamy szerokość jezdni pięć metrów, umożliwiającą bezpieczne manewry w związku z tym parkowaniem ukośnym, które tam się odbywa. Efektem tego przesunięcia będzie zwężenie tego skweru o metr, półtora. Dlatego też właśnie ta inwestycja nazywa się rozbudową. Jest to jedyny powód tego, że mamy do czynienia z typową rozbudową, czyli wyjściem poza tak zwany pas drogowy dotychczasowy. Właśnie to się odbywa na tym odcinku. No, z pozostałych elementów chciałbym wymienić nowe chodniki z kostki, zjazdy oczywiście do wszystkich posesji, obiektów, które tutaj występują na tym odcinku. Chciałbym od razu też zadać kłam takiemu stwierdzeniu, że, bo ja słyszałem już taką wersję, że uniemożliwimy dojazd do niektórych obiektów, co jest absolutnie niezgodne z prawdą. Prawdopodobnie chodziło tutaj o budynek O S P, gdzie będą wszystkie dotychczasowe wjazdy utrzymane. Chodnik będzie, właściwie to ten chodnik przy całym tym budynku będzie zamieniony w jeden wielki zjazd na poziomie obniżonym, czyli kilka centymetrów zaledwie powyżej jezdni, tak żeby te wszystkie bramy czy te, te wjazdy, które tam są, mogły nadal funkcjonować. To samo dotyczy zresztą wszystkich innych zjazdów, czy do muzeum, czy do W K U, do Urzędu Miejskiego, do parafii. One pozostaną w takim stanie, aby prawidłowo mogły funkcjonować. Tutaj nie będzie żadnych utrudnień. Technologia wykonania nawierzchni będzie bitumiczna, zarówno jezdni, jak i stanowisk postojowych. Chodniki, tak jak mówiłem, z kostki betonowej, kolorowej. Wyróżnionym kolorem będą wykonane zjazdy dla bezpieczeństwa i podkreślenia tego miejsca, co nieraz mogło niektórym kierowcom do tej pory sprawiać pewne kłopoty. Teraz to będzie w innym kolorze. Otrzyma ulica nowe oznakowanie pionowe i poziome. No to jest rzecz oczywista. Z poziomego oznakowania będą tutaj wynikały właśnie te stanowiska, będą w ten sposób wyróżnione. Natomiast jeśli chodzi o, jeśli chodzi o branże inne niż drogowa, to w ramach tej rozbudowy będziemy mieli jeszcze prace elektryczne, telekomunikacyjne i instalacyjne w branży wodociągowo-kanalizacyjnej. Będzie wybudowana nowa kanalizacja deszczowa. To odwodnienie będzie się rozpoczynało już prawie od ulicy Mościckiego i dlatego prawdopodobnie od tego odcinka zaczniemy. Jako pierwszy będzie wykonywany etap przy Tomaksie. Właśnie ze względu na to, żeby wykonać w prawidłowy sposób odwodnienie tej ulicy.
Jeśli chodzi o kolejność robót, o te etapy, o utrudnienia, chciałbym parę słów powiedzieć, bo to Państwa najbardziej interesuje na pewno. Naszym celem jest takie działanie, aby Państwa firmy, instytucje jak najmniej ucierpiały. Proszę przyjąć te moje słowa. Naprawdę będziemy tak starali się działać, żebyście tego odczuli to jak najmniej. Bo przecież chyba o to chodzi w sumie, prawda? Jest to ulica budowana przede wszystkim po to, aby później mogły wasze firmy, instytucje być lepiej dostępne i lepiej obsługiwane, więc proszę mi wierzyć, że będziemy starali się nie utrudniać wam tego. Zwłaszcza w tych obiektach, gdzie jest największe natężenie i najwięcej osób potrzebuje mieć po prostu dostęp do tych instytucji czy, czy firm. Chcemy, tak jak macie na tych dwóch mapkach, podzielić całość robót na dwa etapy, z czego pierwszym etapem, tak jak wspomniałem, będzie zamknięcie tego odcinka przy Tomaksie aż do wyjazdu przy Urzędzie Miejskim. W tym okresie jedynie będzie dojazd od ulicy, od ulicy Świętego Antoniego. To bez zmian będzie funkcjonowało, no i wyjazd przy Urzędzie Miejskim. Natomiast roboty będą skoncentrowane tylko i wyłącznie, drogowe przynajmniej, na tym odcinku. W tym e, czasie, kiedy tutaj, e, tak sobie to przynajmniej wyobrażam i tak z wykonawcą będziemy starali się to robić, aby e, wszystkie te zjazdy, pomimo to, że ulica będzie zamknięta, będą dla e, jakiejś obsługi koniecznej, niezbędnej dla właścicieli dostępne. Nawet w okresie, kiedy e, będą prowadzone roboty rozbiórkowe, kiedy nawierzchnia będzie zdjęta, e, kiedy będzie wykonywana podbudowa, e, również wtedy, kiedy będą kładzione e, kolektory kanalizacji deszczowej, cały czas będą e, zjazdy dostępne dla właścicieli, powtarzam, bo niestety dla klientów no już no, nie będzie takiej możliwości, ale dojazd tak zwany niezbędny do obsługi tych e, obiektów będzie. To samo dotyczy etapu drugiego, gdzie zamkniemy odcinek e, równoległy e, do ogrodzenia parafii, e, kiedy to już ten pierwszy będzie otwarty dla ruchu, natomiast e, zamknięty będzie ten długi. I również będzie to realizowane w sposób taki, który umożliwi dojazd do wszystkich tych obiektów. W tej chwili trudno powiedzieć, czy to będzie połówką jezdni, czy będzie wytyczony jakiś pas ruchu techniczny dla obsługi. No to, no w każdym bądź razie taki dojazd musi być i będzie. Jednego natomiast nie będzie na pewno. Nie będzie na tym odcinku żadnego parkowania e, spoza tych firm, czyli dla klientów tak zwanych, chyba że zapewnicie to na swoim terenie.
Także no, wydaje mi się, że będziemy starali się tutaj zrobić to po, z jak najmniejszymi uciążliwościami dla Was. Dodać, że całe zadanie jest przewidziane do zakończenia do dwudziestego dziewiątego czerwca.
Czerwca.
Jeżeli to będzie możliwe, to oczywiście szybciej. Myślę, że wykonawca...
A wykonawca twierdzi, że się spręży i może nawet zrobi niespodziankę i odda wcześniej, tak?
No właśnie, proszę też korzystać, proszę też korzystać z obecności pana Adriana Cieśli, który będzie tutaj nadzorował tę pracę z ramienia wykonawcy.
Miejmy nadzieję, że się to wszystko uda.
Myślę, że ta współpraca będzie się bardzo dobrze tutaj układała. Ewentualnie jakieś wymiany telefonów, żeby nastąpiły, żebyście byli też w kontakcie i mieli pełną informację.